Rada Rodziców wraz z kadrą pedagogiczną Szkoły Podstawowej nr 75 i Wrocławskim Klubem Anima zaprasza mieszkańców Kozanowa 10 maja 2014 roku o godzinie 9 na festyn szkolny, który odbędzie się na boisku szkół nr 21. Podczas festynu uczniowie i rodzice będą mogli zmierzyć się w rywalizacjach sportowych, uczestniczyć w warsztatach plastycznych, ceramicznych i kulinarnych oraz zaprezentować swoje talenty. Organizatorzy festynu zaplanowali również turnieje w bule, piłce nożnej, kalaki, konkurs na najlepsze przebranie, wyścigi w kapsle. Zwycięzcom konkursów na zakończenie festynu zostaną wręczone nagrody. Motywem przewodnim festynu jest tematyka fantasy oparta na prozie Tolkiena Władca Pierścieni. Drużyny biorące udział w rywalizacji klasowej będą miały za zadanie dotarcie do Góry Przeznaczenia pomimo wielu wyzwań i przeszkód. Zachęcamy do przebrania się za mieszkańców Śródziemia i zgłoszenia do konkursu na najlepsze przebranie.